Hej, cześć, witajcie, z tej strony Maciek i Klocki, a dzisiaj chciałem Was zaprosić na Archiwalny Czwartek, a jest to konkretnie seria Orient Expedition i Statek Cesarski. No prawdziwa perełka z roku 2003. Dacie wiarę, że te wiele lat temu kosztowało to około 20 dolarów, czyli nawet po niekorzystnym kursie koło stówki za taki secik byłoby to naprawdę coś, bo mamy tutaj piękny żagiel, trzy interesujące minifigurki, no i zaraz się temu wszystkiemu przyjrzymy. Ja gdzieś tam na Bricksecie zauważyłem, że ten zestaw jest otagowany jako galeon, ale przecież ja bym powiedział, że to jest bardziej taki sampan. Nie, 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 nie szampan, sampan, czyli z chińskiego łódź. No i tutaj wszystko się zgadza, bo jest i żagiel, i napęd wiosłowy, i nie jest to zbyt duża jednostka morska. Ale okej, już się nie wymądrzam, tylko lecimy z unboxingiem, speedbuildem oraz recenzją. Zapraszam. Mamy tutaj 177 elementów, bo tego chyba nie powiedziałem i spójrzcie tylko na tył tego pudła. Mamy tutaj pokazane alternatywy. Możemy stworzyć taką już naprawdę niewielką łódź, łupinkę i całkiem ciekawą taką morską, rzeczną bramę oraz trochę mniejszą łódź, ale jednak nie tak dużą jak ten model podstawowy i tutaj wtedy byłby jeszcze taki niewielki port, albo właściwie przystań, no coś w tym guście. Tutaj już bardzo ostrożnie to otwieramy, już nie bawimy się na takiego barbarzyńcę, bo to wiecie, to pudełko nawet jest sporo, sporo warte. Słuchajcie, przyglądałem się, jak to wygląda na Bricklinku. O dziwo, ten zestaw nie jest jakiś taki bardzo drogi. Da się nówkę sztukę za około 200 zł już razem z dostawą, no, sobie przygarnąć, ale wiadomo, ja to zawsze Wam polecam, żebyście sobie kupowali to, co jest w aktualnej ofercie, a takie rzeczy bardziej, powiedzmy, kolekcjonerskie, jak już sami zaczniecie zarabiać. Chociaż niewykluczone, bo przecież jestem przekonany o tym, że wiele, wiele osób, które ogląda mój kanał, to osoby dorosłe, więc może mówię tutaj głupoty. Dorośli, słuchajcie, możecie się w sekcji komentarzy pojawić jak najbardziej, aż sam jestem ciekaw, ile osób tutaj z pewną nostalgią zagląda. No i mamy te wszystkie elementy masztu. Mamy też, o, karty, to widzieliśmy gdzieś tam na boku tego pudła, że tutaj również będziemy mieli ten dodatek. No i tutaj sporo, sporo czerwonych elementów i piękny materiałowy motyw takiego smoka. Zobaczcie, fajnie by było, jakby po dwóch stronach było to ładnie wymalowane, no ale już trudno, jest jak jest. Tych worków całkiem sporo, jak na tej wielkości zestaw, no i już wszystko mamy. Zobaczcie, jaki dobry klimat w tych instrukcjach. Tutaj również mamy komiks, a to sobie prześledźmy, co się tutaj dzieje.
No widać, że Johnny Thunder już zdobył te drogocenne klejnoty, no ale tutaj ten baron von Baron, no jemu to nie jest w smak, bo on jest chciwy, on bardzo chciałby położyć na tym łapę i wykorzystuje tych właśnie żołnierzy z Fortu Smoka, żeby przejąć te bardzo drogocenne znaleziska i to w sumie tyle. Nasi dobrzy bohaterowie dali nogi za pas, no bo wiadomo, tutaj wchodził w grę jeszcze jakiś ostrzał, ale oni chyba wrócą, bo mają jakieś pomysły. I zerknijmy jeszcze na tył, czy mamy tutaj... Nie, nie mamy, bo szukałem... O, jednak mamy. <laughs> Zobaczcie, tutaj wszystko jest bez cięcia, na żywo, jakieś inne zestawy pokazane. To tutaj niedawno też się pojawiło na kanale, więc Was zapraszam, jeżeli uwielbiacie, tak jak ja, ten cały no, motyw Orient Expedition i Adventurers właśnie. No super sprawa. Zobaczcie, tutaj są jeszcze takie dziurki w tym woreczku. Ja może pudło, kartonik na chwilę odsunę i jeszcze zróbmy sobie unboxing tych oto kart. Czemu żagiel nam tutaj ucieka? To jest ważny element. Kiedyś na pewno stworzę jakąś fajną przystań albo coś w tym guście. No i tutaj mamy busolę. Tutaj dalej mamy, no właśnie, tą jednostkę. No to już jest pewnie karta potężna, dająca przewagę oraz jakąś taką oldschoolową strzelbę. To tutaj też gdzieś chyba na tej łodzi jest przytwierdzone. No i fajnie, to dajcie mi chwilę, zrobię sobie ten speed build tak jak Wam obiecałem.
Nie mam pojęcia, czy dzisiaj będzie przeze mnie przemawiała nostalgia, czy może ten zestaw jest taki rewelacyjny, ale ja tutaj prawie nie dostrzegam minusów, a podoba mi się to bardzo i mam wrażenie, że jakby dzisiaj taka łódź trafiła do sklepów, to i tak by się to sprzedało na pniu. No może nie na pniu, ale na pewno część z Was pomyśli sobie, że a, fajnie by było coś takiego mieć w swojej kolekcji i zaraz się temu przyglądamy. Z początku myślałem, że ta kolorystyka będzie mnie drażnić, ale potem, jak sobie zobaczyłem, jak fajnie ta czerń z czerwienią i trochę z piaskowym plus brązem koresponduje, to stwierdzam, że jak najbardziej pasuje to do takich azjatyckich, dalekowschodnich klimatów, tym bardziej, że ten oto żagiel też jest w kolorze takim piaskowym i świetnie ten smok się prezentuje. Zobaczcie, ni to taki smok wodny, długie, wężowe cielsko i jak najbardziej genialny, genialny motyw. No ale przyjrzyjmy się innym ozdobom. Tutaj na dziobie mamy taką rzeźbę i pewnie ci młodsi z Was nie pamiętają, ale to dało radę na takiego konika, o, zamontować i była to dla niego maska, szczególnie dla tych wszystkich złych stronnictw. No, całkiem fajna sprawa, ale już to tutaj na powrót przytwierdzamy. No i z przodu fajnie też się prezentuje to stanowisko dla strzelca. Tutaj pełnego obrotu raczej nie zrobimy, nawet jakbyśmy odgięli w ten sposób żagiel, no okej, wtedy te wszystkie kusze się mieszczą, ale ja jestem w stanie zaakceptować fakt, że tutaj tym strzelamy tylko w przód. No, bo strzelec jakby w tą stronę strzelał, to mógłby trafić czasem tego gościa, który jest sternikiem. Bardzo fajnie to się prezentuje, szczególnie te poręcze, te balustrady fajnie tutaj wmontowano. Wiem, wiem, trochę nadużywam słowa fajnie, fajny, więc teraz będą już inne przymiotniki. Zerknijmy, co znajduje się pod pokładem. Trochę nam komiks zaspoilerował, bo tutaj są beczułki, w środku są klejnoty. No, nie wyciąga to się zbyt przyjemnie, więc nie będę teraz to otwierał, ale możecie mi uwierzyć, że tutaj znajdziemy różnokolorowe kamyczki. I to jest, można by powiedzieć, najbardziej uciążliwe, żeby tutaj paluchami pod tym pokładem manipulować, ale to też nie jest jakiś wielki problem. Ostatecznie te beczułki nawet możemy sobie w ten sposób obalić i wtedy będzie jeszcze łatwiej. No, pokład może niewielki, ale coś tutaj nam się zmieści. Jakaś jedna, dwie, może nawet trzy minifigurki bez problemu.
Tutaj na rufie, gdzie mamy tą nadbudówkę, musi znajdować się ster. I zobaczcie, jak go tutaj zbudowano. No to może by wymagało lepszego elementu, a jest to coś, co współcześnie kojarzymy raczej z jakichś zaworów w kolorze szarym, a w takim brązowym, no to jest chyba pierwszy mój element tego typu. Rzadko to się zdarza, ale czasem jeszcze z jakichś zestawów wyciągam takie klocki, których jeszcze nie mam. No chyba że mówimy o tych, które debiutują, bo to przecież zdarzać się musi. Tutaj tylko ewentualnie można by jeszcze jakąś gładką płytką albo czymś takim to zasłonić, bo jakoś te dwa study mi tutaj przeszkadzają. Oczywiście jak mamy ster, to i ruchoma płetwa steru, jak najbardziej to działa. No i te wiosła, one są dosyć duże, swobodnie latają, więc można to sobie dosyć ciekawie ustawić do jakiegoś zdjęcia, ale już szczególnie to mi się podobają te lampioniki i to kojarzę właśnie z różnego typu filmów. Właśnie tak to wygląda, jeżeli chodzi o te chińskie jednostki morskie. Coś takiego właśnie tam jest przywieszane, jakieś lampiony i tego typu ozdobne, ale jednak bardzo funkcjonalne elementy. Przechodząc do minifigurek w tym zestawie, mamy tutaj trzech posępnych typów. No i zobaczcie, jak się prezentują te torsy. No powiem Wam, nawet dzisiaj wygląda to nieźle, a pamiętajcie, że te figurki mają 17 lat. No, są prawie pełnoletnie. No, z tyłu oczywiście nadruku nie ma. Tutaj plus, że ten tors jest szary, a jednak rękawy czarne. To jest bardzo, bardzo fajna sprawa i jakiś sztylecik jest zapasem zatknięty. A co to za czapa? Czy ja tutaj widzę nitowanie? Czy to jest aby metalowe, jakoś specjalnie wzmocnione? No, ciekawa sprawa, bo to by też dobrze wyglądało jako tarcza. Niestety dwójka żołnierzy ma takie same twarzyczki, co jest tam jakimś minusem, bo przecież nie trudno byłoby wrzucić inną główkę. No i przyjrzyjmy się teraz Samowi Sinisterowi. No, jednoznacznie zła postać, chciwa, taka chorobliwie ambitna. No i tutaj ma ten swój posępny hak. Dalej ten monokular charakterystyczny, plus jakaś niewielka blizna koło wąsów i całkiem fajny taki biały szalik, czy też apaszka, czy też co taki złoczyńca nosić może. Oczywiście, tak jak wcześniej, tutaj nie ma nadruku na plecach i co teraz recenzent ma zrobić? Czy potraktować te figurki przez kryteria, które mamy obecnie, czyli to byłby wtedy minus, ale tak naprawdę pamiętajmy, 17 lat, no to jest szmat czasu. Moi drodzy, co tu dużo mówić, zestaw w połączeniu ze Smoczą Twierdzą wyglądałby naprawdę rewelacyjnie i stworzyłby prześwietną ekspozycję. Jeżeli miałbym na siłę szukać jakichś minusów, to może tam przy maszcie dałoby radę inaczej to wszystko rozwiązać, żeby samo płótno żagla lepiej się układało. Może tutaj na tyle przy rufie jest trochę tak topornie, ale z drugiej strony fajnie, że wykorzystano tutaj klocki, mniejsze, większe, ale jest to jednak Bardziej taki klockowy kadłub, klockowa burta, niż to, co mieliśmy we Władcy Pierścieni w tym statku pirackim. No, nie będę się czepiał, że te minifigurki mogłyby być bardziej staranne, bo przecież te wiele, wiele lat temu tak to właśnie wyglądało. Trochę musieliśmy nadrabiać swoją wyobraźnią, a ten statek nawet od dołu jest świetnie zbudowany, to znaczy nic tam nam się nie rozleci, no. Naprawdę dobra sprawa, szkoda tylko, że nie ma czegoś na kształt kotwicy, chociaż może nie wszystkie jednostki morskie coś takiego muszą mieć, ale chyba jednak by się przydało, co nie? No ale summa summarum powiem Wam 9,5 na 10. Oczywiście pamiętając, że ten zestaw jest raczej setem historycznym, mamy tutaj również fajne alternatywy, których akurat Wam nie pokażę, bo jestem trochę leniwy, ale powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi o tą bramę, to to ma jakiś tam potencjał. A Wy co sądzicie? Można było jeszcze tutaj nam wrzucić więcej tych zapasowych elementów, bo nie dostajemy tych klejnotów, ale tak, to naprawdę jestem zadowolony. Hej, hej, hej!